Za radą teściowej mój mąż wprowadził rozdzielność budżetową i po pracy zaczął jadać u swojej matki. Po tygodniu zapytał mimochodem: zapłaciłaś czynsz? W milczeniu podałam mu kopertę. Gdy przeczytał, zbladł jak ściana. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Iga Weber zatrzasnęła laptopa z siłą, która mogłaby zdradzić zmęczenie, gdyby ktokolwiek był obok, by to zauważyć. Jej ramiona opadły bezwładnie, jakby cały dzień obliczeń i analizy finansów wyssał z niej całą energię. Przez moment siedziała w ciszy, z zamkniętymi oczami, pozwalając myślom dryfować, choć wiedziała, że to tylko cisza przed kolejną falą. Telefon zawibrował. Wibracja była krótka, ale ciężar wiadomości przeciążył powietrze wokół niej. SMS od Oskara. Mama dziś przychodzi na kolację. Bez pytania. Bez uprzedzenia. Jakby decyzja zapadła dawno temu. Jakby to było oczywiste. Odpisała jedynie: dobrze. Nie warto było dyskutować. Nie z nim. Iga znała już ten schemat. Informacja, nie propozycja. Oskar był uprzejmy, tak, ale tylko do granicy, której nie pozwalał przekroczyć. A jego matka, Jadwiga Weber, weszła jak właścicielka przestrzeni, nie jak gość. Jej kroki były ciche, lecz pełne świadomego ciężaru. Stanęła obok fotela w salonie, spojrzała na półkę i przeciągnęła po niej palcem. Gest był niemal teatralny, powolny, pełen znaczenia. Nowa zasłona? Zapytała, nie podnosząc głosu, ale nadając pytaniu ton, który nie zostawiał miejsca na lekkość. Nie, stara, tylko wyprana, odpowiedziała Iga, bez cienia emocji, jakby nie miała zamiaru pozwolić tej rozmowie zyskać tempa. Usiedli przy stole. Jadwiga z precyzją kobiety, która całe życie spędziła na kontrolowaniu otoczenia, sięgnęła po filiżankę. Miała w sobie coś z detektywa, coś z nadzoru. Nadal pracujesz w tej firmie od elektroniki? Tak, jako główna księgowa. I co? Dużo zarabiasz? Zapytała, patrząc prosto na Igę. W jej oczach była mieszanka ironii i oceny. Prawie jakby odpowiedź miała zostać wykorzystana przeciwko niej. Wystarczająco, żeby nie żyć na czyjś koszt, odpowiedziała Iga spokojnie, a jej ton był tak wyważony, że nawet cisza po tych słowach nie brzmiała wrogą nutą, tylko ciszą kobiety, która zna swoje granice. Kolacja przebiegła w napięciu. Jadwiga komentowała rzeczy nieistotne, ale każda uwaga miała ostrze. Zbyt słone, zbyt suche, za mało estetyczne.
Iga nie reagowała. Oskar milczał, skupiając się na jedzeniu, jakby widelcem mógł rozbroić niewidzialną minę. Dopiero gdy Jadwiga wyszła, a drzwi zamknęły się za nią z miękkim kliknięciem, Oskar w końcu się odezwał. Może mama ma rację. W jakim sensie? Iga nie spojrzała na niego od razu. Zbierała siły, by nie reagować automatycznie. O budżecie. Wydajemy za dużo. Myślę, żebyśmy przeszli na osobne finanse. Słowa zawisły w powietrzu jak zapach czegoś spalonego. Nie od razu dotarły do świadomości, ale gdy już to zrobiły, zaczęły ją dławić. Osobny budżet? Każdy płaci połowę. To sprawiedliwe. Iga patrzyła na niego długo. Zbyt długo. Czekał na protest, może na pytania, może na dramatyczną reakcję. Ale ona tylko spojrzała. Sprawiedliwość to coś więcej niż kalkulacja, Oskar. Nie chodzi o to, żeby się kłócić. Chodzi o porządek, o przejrzystość. Porządek, który zaczyna się od matczynego komentarza? Oskar spuścił wzrok. Jego dłonie nerwowo poprawiały serwetkę na stole, jakby to był jedyny sposób, by utrzymać kontrolę. Nie o to chodzi. Po prostu może będzie łatwiej. Bez napięć. Każde z nas ma swoje dochody, więc trzeba je oddzielić. Jakbyśmy nie byli razem. Zacisnęła szczękę, ale głos miała nadal spokojny. Gdyby krzyczała, byłoby łatwiej. Gdyby płakała, miałby pretekst. Ale ona tylko patrzyła. I to spojrzenie było jak lustro. Odbijało to, czego nie chciał widzieć. W nocy nie zasnęła od razu. Leżała w łóżku obok Oskara, słysząc jego oddech, równy, jakby nic się nie wydarzyło. Patrzyła w sufit, który wydawał się niższy niż zwykle. Jakby ściany ich mieszkania zbliżyły się do siebie, zaciskając ich w potrzasku. Wspomnienia zaczęły wypływać z zakamarków pamięci. Ich pierwsze mieszkanie, wspólne decyzje, rozmowy do późna. Co się zmieniło? Kiedy przestała być partnerką, a zaczęła być pozycją w budżecie? Następnego dnia, kiedy Oskar wyszedł do pracy, Iga otworzyła jego szufladę w biurku. Szukała, sama nie wiedziała czego. Może dowodu, że to nie była tylko rozmowa. Może listów, wydruków, planów. Znalazła segregator, dokumenty, wydatki, kalkulacje. A na samym dole notatka, odręczna, charakter pisma Jadwigi. Rozdzielność majątkowa to minimum, Igo. Inaczej nigdy nie poczuję wolności. Palce Igi zadrżały. Nie dlatego, że była zaskoczona, ale dlatego, że widziała w tym podpis. Nie atramentem, nie nazwiskiem, ale kontrolą. Tego dnia nie odezwała się do Oskara ani słowem. Obserwowała. Każdy jego gest, każde słowo. Czekała na moment, który coś jej potwierdzi. I przyszło to wieczorem, gdy zbyt pewnie powiedział: Muszę porozmawiać z notariuszem. Tak będzie lepiej dla nas obu. W tej jednej chwili wszystko się potwierdziło. Plan nie był jego. Był jej. Jadwigi. Iga nie wiedziała jeszcze, jak daleko sięga manipulacja, ale czuła, że to dopiero początek. Cień padł na ich dom. Nie ten widoczny, rzucany przez światło, ale ten, który czai się w spojrzeniach i niedopowiedzeniach. I wtedy coś w niej się zmieniło. Coś pękło. Nie z rozpaczy, lecz z decyzji. Nie podpiszę niczego, dopóki nie zrozumiem, dlaczego to robisz. Bo tak będzie sprawiedliwie. Nie. Bo ktoś ci powiedział, że tak będzie. I nie masz odwagi tego zakwestionować. Spojrzał na nią, ale już było za późno. Ona wiedziała. On czuł. Iga nie zamierzała się wycofać. I właśnie wtedy, gdy cisza między nimi stała się nie do zniesienia, telefon Igi zawibrował ponownie. Wiadomość przyszła z nieznanego numeru. Nie ufaj nikomu, nawet sobie. Iga zamarła. Spojrzała na ekran, potem na Oskara. On patrzył na nią zdezorientowany. Co się stało? Ale nie odpowiedziała. Coś się właśnie otworzyło. Jakaś szczelina w rzeczywistości. Telefon Igi jeszcze długo po otrzymaniu wiadomości leżał na blacie, ekranem do dołu, jakby ciężar słów w nim zapisanych mógł przeniknąć przez drewno i wsiąknąć w podłogę. Nie ufaj nikomu, nawet sobie. Te kilka słów zasiało coś, co trudno było nazwać strachem, raczej czujnością. Rozszerzoną świadomością, która nie pozwalała już patrzeć na nic tak samo. Oskar nic nie zauważył. Albo nie chciał zauważyć. W milczeniu zabrał talerz ze stołu, wstawił go do zmywarki i wyszedł do sypialni, nie zadając więcej pytań. Jakby nie czuł, że coś się przesunęło między nimi. Jakby była to tylko kolejna noc. Nazajutrz rozpoczął się nowy porządek. Ten uczciwy system, jak go nazwał. Oskar codziennie wychodził z domu wcześniej niż zwykle, nie pytając, czy Iga potrzebuje czegoś z miasta. Wracał późnym popołudniem, najedzony, syty, z miną człowieka, który nie musi się tłumaczyć. Mama nie chce, żeby się jedzenie marnowało, rzucił pewnego dnia, zdejmując płaszcz i wieszając go obok drzwi, jakby był gościem, nie mężem. Iga nie odpowiedziała. Jej twarz była zamknięta, oszczędna w emocjach. Słuchała, jak wieszak skrzypi pod jego ciężarem, jak jego kroki oddalają się do salonu, gdzie siadał przed telewizorem i znikał w dźwiękach wiadomości. Każdego dnia rachunki same się nie opłacały. Iga siedziała wieczorami przy komputerze, przelewając kolejne kwoty. Hipoteka, prąd, woda, internet, środki czystości. Zaznaczała każdy wydatek w arkuszu, choć nie po to, by kontrolować, ale by mieć dowód.
Coś na wypadek, gdyby przyszło do rozliczeń. Gotowała tylko dla siebie. Niewiele. Czasem zupę na 2 dni, czasem makaron z czymkolwiek, co zostało w lodówce. Pracowała, prała, sprzątała. Codzienność, która wcześniej była ich wspólna, teraz stała się jej wyłącznym obowiązkiem. W pracy siedziała dłużej, nie z obowiązku, lecz z potrzeby odsunięcia powrotu do pustego rytuału domowego. Kamila Woźniak, jej koleżanka z działu, pewnego dnia przyglądała się jej przez dłuższy czas, zanim w końcu wypowiedziała to, co zbierało się od tygodni. Iga, ty chudniesz. Co się dzieje? Iga podniosła wzrok z nad monitora. Wahała się chwilę, jakby nie wiedziała, czy może odpowiedzieć szczerze. Mój mąż wprowadził osobny budżet. Ale tylko w teorii. Co masz na myśli? On nie płaci swojej połowy, a mieszka, zużywa, korzysta. Ale jada z mamą. Kamila uniosła brwi, przechyliła głowę z niedowierzaniem. Czyli całość została na tobie? Tak. I nawet nie udaje, że coś się zmieniło. Dla niego to wygodniejsze. Bez jedzenia w domu, bez gotowania, bez zmartwień. Tylko ja zostałam z rzeczywistością. Kamila milczała chwilę, po czym pokiwała głową z przekąsem. Policz mu to. Człowiek czasem musi zobaczyć cyfry, żeby zrozumieć. Czasem nie wystarczy mu, że widzi cię, jak się zapadasz. Musi to zobaczyć na papierze, najlepiej z podpisem. Iga nie odpowiedziała, ale jej dłonie zacisnęły się na krawędzi biurka. W głowie zaczęły formować się liczby, suma wszystkich kosztów, których Oskar już nie widział. Tymczasem w pracy Oskara atmosfera była zupełnie inna. Radosław Hoppe z tym swoim wiecznym uśmiechem i ironicznym tonem nie mógł się powstrzymać. Budżet osobny? Sprytne. Iga się zgodziła? Oskar wzruszył ramionami. Bez problemu. Jest rozsądna. Albo zbyt zmęczona, żeby protestować. Rzucił półgłosem Wojciech Kruk, ich kierownik, który rzadko wtrącał się w prywatne rozmowy. Ale gdy już to robił, jego słowa były jak ostrza. Oskar udawał, że nie usłyszał, ale coś w jego spojrzeniu zdradziło, że trafiły w cel. Tylko poczekaj, aż dostaniesz fakturę za swoje uczciwe życie, dodał Kruk, nie odrywając wzroku od ekranu. Oskar nie odpowiedział. Wracając tego dnia do domu, miał dziwną niepewność w żołądku. Nie z głodu, bo przecież zjadł u mamy, lecz z nieuchwytnego napięcia. Iga nie otworzyła mu drzwi, jak zwykle, nie czekała w przedpokoju. Siedziała przy stole w kuchni z dokumentami rozłożonymi przed sobą. Spojrzała na niego, bez uśmiechu, bez słowa. Wskazała palcem na kartkę.
To są koszty za ostatni miesiąc. Twoja połowa. Oskar podszedł niepewnie. Przeczytał nagłówki. Media, czynsz, opłaty dodatkowe. Wszystko rozpisane. Dokładnie. Bezbłędnie. Nie wiedziałem, że to tak dużo. Mruknął. Nie interesowałeś się. Wziął kartkę do ręki, jakby był to wyrok. Znał ten styl, jej styl. Taki sam jak w pracy, gdzie wszystko miało swoje miejsce, swoją wartość. Teraz został postawiony przed tym jak klient, nie partner. To kara? Zapytał cicho. Nie. To rzeczywistość. Tak wygląda twoja sprawiedliwość. W liczbach. Chciał coś powiedzieć, ale nie zdążył. Jej telefon ponownie zawibrował. Spojrzała na ekran i zbladła. Tym razem wiadomość była krótka, ale bardziej niepokojąca niż poprzednia. Obserwują cię. Nawet teraz. Jej oczy przesunęły się po pokoju, jakby szukała czegoś. Kamery, mikrofonu, czegokolwiek. Oskar zauważył to spojrzenie. Co się dzieje, Iga? Nic. To tylko spam. Schowała telefon do kieszeni, ale jej dłoń drżała. W nocy nie mogła spać. Każdy dźwięk z korytarza zdawał się echem czegoś większego. Zaczęła sprawdzać wszystkie konta, historię wiadomości, ustawienia prywatności. Nic nie wyglądało inaczej. Ale przecież wiadomości nie brały się znikąd. A potem, o 2:37 nad ranem, telefon zadzwonił. Nieznany numer. Zawahała się, ale odebrała. Nikt się nie odezwał. W tle słychać było tylko jeden, powtarzający się dźwięk. Nagrywanie. Zamknęła oczy. To już nie był przypadek. To był sygnał. I w tej ciszy, której nie dało się już zignorować, wiedziała jedno. Kolejny krok nie należał już do niej. Ktoś inny prowadził tę grę. Po tamtej nocy, gdy w słuchawce zalegała cisza przerywana dźwiękiem nagrania, Iga przestała żyć jak dotąd. Coś w niej się przestawiło. Nie była już tylko kobietą obserwującą, reagującą, czekającą. Stała się kimś, kto zaczął zbierać dowody. Zaczęła notować. Najpierw mechanicznie, bez emocji. Jakby wykonywała rutynowe zadanie w pracy. Każdy paragon, każdy rachunek, każdy koszt. Rachunki za prąd, dokładnie rozpisane. Woda, z podziałem na zużycie. Internet, pełna kwota, bez zaokrągleń. Chemia domowa. Jedzenie, tylko swoje, ale lodówka była wspólna, więc i tak połowa przypadała na niego. Opłaty stałe, ukryte opłaty. Drobne przelewy, które do tej pory nie miały znaczenia. Z każdym kolejnym dniem liczby rosły. A wraz z nimi coś jeszcze. Jej chłodny spokój. Oskar nie zauważał. Wracał do domu po kolacjach u matki, zdejmował buty, rzucał krótkie „jestem”.
Widziałam, odpowiadała krótko. Czasem próbował zagadać. Mama pytała, czy wpadniesz w przyszłym tygodniu. Nie planuję. Dlaczego? Bo nie. I na tym rozmowa się kończyła. On nie drążył. Coraz częściej nie miał odwagi. Po tygodniu Iga usiadła przy stole z kalkulatorem. Jeszcze raz sprawdziła wszystko od początku. Linijka po linijce, cyfra po cyfrze. Nie pozwoliła sobie na jeden błąd. Gdy skończyła, spojrzała na wynik. 27 100 zł. Nie westchnęła. Nie zakryła twarzy dłońmi. Tylko patrzyła na ekran, jakby to był obcy język, który właśnie nauczyła się czytać. Wydrukowała wszystko. Każdą stronę. Złożyła starannie w równą kostkę. Wsunęła dokumenty do białej koperty. Bez podpisu. Bez żadnych słów. W niedzielę po śniadaniu usiedli naprzeciw siebie. Oskar jadł szybko, nerwowo, jakby chciał jak najszybciej mieć to za sobą. Iga czekała, aż odłoży sztućce. Gdy tylko to zrobił, przesunęła kopertę po stole. Co to? Zapytał, marszcząc brwi. Twój udział w tygodniu życia. Jak to? Udział? Otwórz. Zrobił to niepewnie. Najpierw zajrzał do środka, potem wyjął pierwszą kartkę. Zaczął czytać. Jego twarz zmieniała się z każdą linijką. Pewność ustępowała napięciu. Kolor schodził z policzków. To niemożliwe, wymamrotał. To jakieś żarty? Nie, to cyfry. Prawdziwe. Nie wiedziałem, że tyle tego jest. Bo nie chciałeś wiedzieć. Ale to twój pomysł. Osobno. Po połowie. Iga, przecież to tylko tydzień. Uniósł głos, jakby szukał ratunku w samych słowach. Właśnie dlatego jest to tylko tydzień. Miesiąc będzie droższy. Rok jeszcze bardziej. Kartki drżały mu w dłoniach. Przeleję ci to jutro. Naprawdę. Dobrze. Masz czas do piątku. Potem zacznę naliczać odsetki. Powiedziała spokojnie, bez gniewu, bez triumfu. Odsetki? Przecież to małżeństwo, a nie bank. To też twój pomysł. Ja tylko się dostosowuję. Zamilkł. Po raz pierwszy od wielu dni nie znalazł żadnego argumentu, który mógłby ochronić go przed liczbami. Wstał od stołu, zebrał kartki, jakby chciał je zniszczyć, ale zatrzymał się w pół ruchu. Mamie to się nie spodoba. To nie ona tu mieszka. Spojrzał na nią z niedowierzaniem.
Ty naprawdę się zmieniłaś. Nie, ja tylko przestałam udawać. Tej nocy spała spokojnie, bez napięcia w karku, bez nerwowego ściskania telefonu. Zasypiała z poczuciem, że po raz pierwszy od dawna coś odzyskała. Kontrolę. Oskar nie spał wcale. Przewracał się z boku na bok. Wstawał. Siadał. Sięgał po telefon. Odkładał go, znów brał do ręki. O 3:00 nad ranem napisał do matki. Ona policzyła wszystko. Odpowiedź przyszła niemal natychmiast, bo nie umiesz jej postawić granic. Zacisnął szczękę. Granice. Słowo, które nagle zaczęło go prześladować. W poniedziałek nie przelał pieniędzy. We wtorek też nie. W środę Oskar unikał kontaktu. Wychodził wcześniej, wracał później. W czwartek Iga przestała go witać w drzwiach. W piątek rano usiadła przy komputerze i otworzyła nową kolumnę w arkuszu Odsetki. Tego samego dnia po południu Oskar w końcu ją zagadnął. Musimy porozmawiać. O przelewie czy o wytłumaczeniu? O tym, co się między nami dzieje. To się dzieje dokładnie to, co sam zaproponowałeś. Nie tak to miało wyglądać. A jak? Miałam dalej udawać, że wszystko jest w porządku? Zapadła cisza. Ciężka, nieruchoma. Mama mówi, że zaczynasz być niebezpieczna, rzucił w końcu. Iga spojrzała na niego powoli. A ty zaczynasz być ślepy. Wieczorem telefon znów zawibrował. Nieznany numer. Jedno zdanie. Piątek był tylko początkiem. Iga poczuła, że kolejne domino właśnie się przewróciło. W poniedziałek rano, dokładnie o 7:03, Iga dostała powiadomienie z banku. Przelew. Pełna kwota co do grosza. Nawet tytuł przelewu brzmiał absurdalnie formalnie. Udział w kosztach domowych, tydzień 1. Przez chwilę tylko patrzyła na ekran, bez emocji. Żadnej satysfakcji. Żadnej ulgi. Jakby to było zamknięcie jakiegoś nudnego rozdziału, który nigdy nie powinien był powstać. O 11:42 jej telefon zadzwonił. Numer był znany, głos, którego się spodziewała. On ci dał tyle pieniędzy? Zaczęła Jadwiga bez powitania. Wyprałaś mu mózg? Iga usiadła spokojnie, oparła łokcie o biurko, spojrzała przez okno, ale nie widziała świata, tylko siebie, przez całe miesiące wchodzenia w cień. Nie, pokazałam mu, kto naprawdę płaci. Ty go niszczysz, syknęła Jadwiga. On był spokojny, zrównoważony, odkąd cię poznał, a teraz... Nie, ja przestałam się niszczyć dla jego wygody. To różnica.
Po drugiej stronie zaległa cisza. Krótka, lecz gęsta. Potem padło zdanie, którego Iga się spodziewała. Wiesz, że on do mnie już prawie nie dzwoni? Może pierwszy raz próbuje usłyszeć samego siebie. Rozłączyła się pierwsza. Żadnego pożegnania. W pracy Kamila zbliżyła się do niej przy ekspresie do kawy. Przyglądała się jej dłużej niż zwykle, po czym uśmiechnęła się ciepło. Wyglądasz silniej. Iga spojrzała na nią i przytaknęła. Bo po raz pierwszy od miesięcy niczego nie udaje. Ten dzień był jak rozciągnięta linia. Prosty, przewidywalny. Bez emocjonalnych wybuchów. Iga pracowała spokojnie, w swoim tempie, bez potrzeby sprawdzania wiadomości co 5 minut, bez niepokoju w brzuchu. Kiedy wróciła do domu, Oskar już był. Pomógł jej z zakupami. Bez słów. Wniósł siatki, rozpakował, poukładał. Potem usiadł przy stole i złożył dłonie jak ktoś, kto przygotowuje się do rozmowy z własnym sumieniem. Przepraszam, powiedział cicho. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. Iga nie odwróciła się od zlewu. Słyszała wszystko. Łatwe to było dla ciebie, Oskar. Dla mnie samotność w ratach. Te słowa uderzyły go jak dobrze wymierzony policzek. Bez przemocy. Czysta prawda. Powoli wstał, poszedł do sypialni i długo nie wracał. W piątek przyszedł z kwiatami. Bukiet nie był wielki, nie był przesadnie piękny. Zwykły, ludzki. Za co? Zapytała, biorąc go do ręki. Za to, że nie krzyczałaś, że zrobiłaś tabelę. Za to, że zrozumiałeś? Za to, że przestałem żyć za twoje pieniądze. Przez chwilę tylko patrzyli na siebie. Bez wyrzutów, bez wdzięczności. Jakby nagle stali się równi. W niedzielę poszli do Jadwigi. Oskar nalegał. Chciał zamknąć jakiś krąg. Iga zgodziła się, choć w niej nie było już potrzeby aprobaty. Drzwi otworzyły się szybko. Jadwiga jak zwykle miała spojrzenie pełne pretensji gotowych do użycia. Ale coś ją powstrzymało. Może obecność Igi, może ich milczenie. Dobrze, że przyszliście, powiedziała. Ale nadal myślę, że to wszystko to twoja wina, Iga. Iga wyprostowała się. Spojrzała jej w oczy i powiedziała z pełnym spokojem. Może, ale to ja spłacam twojego syna co miesiąc. Zapadła cisza. Niezręczna. Ciężka. Jadwiga nie odpowiedziała. Nie miała słów. Oskar spuścił wzrok. W drodze powrotnej żadne z nich nie mówiło. Dopiero gdy minęli ostatni zakręt, Iga wyjęła z torebki białą kopertę. Tę samą, która zapoczątkowała wszystko. Bez słowa otworzyła pojemnik na śmieci przy ulicy i wrzuciła ją do środka. Koniec? Zapytał Oskar cicho.
Iga spojrzała w dal. Jej głos był spokojny, jakby znała już odpowiedź od dawna. Nie, początek.